Witajcie w kolejnej recenzji w tematyce Transformers. Dzisiaj sięgamy do wciąż jeszcze świeżej podserii Transformers Generations, Combiner Wars, serii skupiającej się na kilkuosobowych drużynach mających możliwość łączenia się w jednego potężnego robota. Większość figurek wydanych pod szyldem Combiner Wars ma jakąś możliwość wzajemnej ze sobą interakcji. Niektóre jako część ciała Combinera, inne jako różnego rodzaju dodatki do kolosów, jak napierśniki czy tryby broni. Takie, nazwijmy to, tryby uzupełniające posiada spora część małych figurek klasy Legends. Dzisiaj przyjrzymy się jednej z nich. Przed Wami Combiner Wars Legends Class Blackjack. Nie jest to pierwsza figurkowa wersja tej postaci. Oryginalny Blackjack został wydany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym jako członek decepticońskiego Sports Car Patrol, czteroosobowej drużyny będącej jedną z kilku wydanych w tym czasie pod szyldem Micromasters, czyli ówczesnych miniaturowych transformerów mierzących ledwie parę centymetrów, takich praprzodków obecnej klasy Legends. W swojej zrewitalizowanej formie Blackjack stanowi uzupełnienie wydanej w ramach Combiner Wars drużyny Stunticonów i formuje napierśnik ich Combinera Menasora. Jakkolwiek Blackjack nie był oryginalnie członkiem tej drużyny wariatów drogowych, trzeba przyznać, że w nowej formie jak najbardziej do nich pasuje. Transformuje się w bliżej nieokreślony sportowy samochód, który pomimo niewielkich rozmiarów ma bardzo fajną sylwetkę i aż krzyczy, że jest demonem prędkości. Ze swojej postaci Micromastera Blackjack zachował charakterystyczne złote szyby. Karoseria, choć na pierwszy rzut oka wydaje się być czarna, jest bardziej koloru takiego jakby perłowo-ciemnoszarego. Dzięki niewielkim rozmiarom samochodzik bardzo fajnie leży w dłoni. Od razu przypominają się czasy śmigania resorakami po blacie stołu. Chyba głównie dlatego lubię małą skalę w Transformerach. A pod spodem mamy dwa porty na standardowe połączenia pięciomilimetrowe. To właśnie na nich Blackjacka montuje się na torosie Menasora. Nie posiadam Stunticonów, więc na temat takiego połączenia się nie wypowiem, choć z recenzji zagranicznych słyszałem, że w wielu egzemplarzach jest ono luźne i napierśnik z Blackjacka lubi sobie odpadać. W każdym razie, jeśli ktoś nie ma Menasora, zawsze może podczepić malucha gdzie indziej. Czy jest w tym sens? Nie bardzo, ale na pewno jest zabawa. Warto jeszcze zwrócić uwagę na parę detali. Ładne, wyraźne logo Decepticonów na masce, agresywne przednie światła, tył dość wyraźnie sugeruje podeszwy stóp robota, te jednak całkiem nieźle imitują taki jakby spoiler.
A propos, Blackjack ma na podorędziu broń, malutki toporek, który w trybie pojazdu da się zamontować z tyłu na dedykowanych portach. Wówczas mamy nie tylko większy spoiler, ale też coś w rodzaju działka na dachu, co nie wygląda wcale źle. A ta wielka płetwa z tyłu to chyba jedyny powód, dla którego wykonano remold tej figurki na Rodimusa. Doczepiany gadżet bardzo wyraźnie przypomina rękojeść miecza wraz z gardą, stąd były przypuszczenia, że część ta będzie tworzyć fragment miecza Menasora. Tak się jednak nie stało i broń w trybie napierśnika dla giganta ląduje na portach dachu. Swoją drogą napierśnik z auta w Combiner Wars Menasorze to zapewne nawiązanie do wersji G jeden, gdzie Menasor miał w zestawie taki bezimienny mały samochodzik tworzący dokładnie to samo co Combiner Wars Blackjack. W ramach porównań zestawimy Blackjacka z innym przedstawicielem nowszych Legends, recenzowanym przeze mnie dawno temu Generation Swerve'em, tutaj obok przedstawicieli dawnej klasy Legends, Rebuild the Shield Trailbreakera i Universe Beachcombera. I jeszcze coś z deluxów z macierzystej serii, Combiner Wars Brawl, Blackjack tym razem obok, a nie na wieżyczce. Transformacja jak na Legendsa przystało zajmuje parę sekund i jest dość oczywista, choć ma jeden fajny myk z przeciągnięciem niemal całego dachu auta na plecy i złamaniem go z jednoczesnym odsłonięciem głowy. I oto i Blackjack w trybie robota. Mamy tu trochę więcej złotych i fioletowych akcentów, fajnie komponujących się z tą peryłową czernią. Jeśli jakiś schemat kolorystyczny mówi Decepticon, to jest to właśnie czarno-fioletowy. To zawsze wygląda badasnie. Podobnie jak prosta głowa z wizjerem i faceplate'em, choć lazurowy kolor tegoż wizjera trochę mnie zastanawia, ale to już przez przywiązanie do motywu czerwonych oczu dla Decepticonów. I jest to całkiem fajna główka, dopóki jej sobie nie odwrócimy. Ach, ta obecna oszczędność Hasbro. Drążą plastik gdzie się da. Nie jest to oczywiście bardzo widoczne, gdy normalnie pozujemy figurkę, ale i tak aż się prosi o parę posmarowanych masłem sucharów. Coś mu chyba strzeliło do głowy. Ależ z niego pół główek. Chyba stracił dla kogoś głowę. Co dwie głowy, to nie jedna.
Pożrę twoją duszę.
To, co się jeszcze rzuca w oczy w sylwetce Blackjacka, to straszna wyrwa między korpusem i klatką piersiową. Mogli się postarać choć trochę jakoś to wypełnić, aczkolwiek robot ma też swoje dobre strony. Podobają mi się detale na brzuchu i udach. Figurka posiada też wszelkie niezbędne punkty artykulacji, jakich można się spodziewać po nowej klasie Legends. Pusta głowa jest osadzana na stawie obrotowym, jest obrót w bicepsach i dziewięćdziesiąt stopni w łokciach oraz stawy kulkowe w barkach, biodrach i kolanach. To bardzo satysfakcjonująca artykulacja, jak na taką małą figurkę, która daje w zasadzie wszystko, czego można się po takowej spodziewać. Oczywiście Blackjack może wykorzystywać swoją broń także w trybie robota, jak i sięgać po coś większego kalibru.
To bardzo fajna mała figureczka, która pomimo paru przywar sprawia całkiem sporo frajdy. Myślę, że w cenie, za którą ostatnio można go było zdobyć, około dwudziestu złotych na promocji w Pepco i chyba jeszcze w niektórych Teskaczach, naprawdę warto. Nawet jeśli nie zamierzacie uzbierać całego teamu Stunticonów, Blackjack będzie całkiem sympatycznym dodatkiem do transformerowych kolekcji. Na dzisiaj to by było tyle. Trzymajcie się i do następnego razu.